Pozdrawiamy Was i miłej zabawy. Welcome to Poznań!
Ilu ludzi bawi się dzisiaj w poznańskiej arenie?
Ciężko powiedzieć, zainteresowanie imprezą było ogromne. Ile dzisiaj osób przyszło, to, to będziemy dokładnie wiedzieli jutro. Na chwilę obecną cały czas wchodzą i cały czas się pojawiają nowe osoby.
Panie i panowie, przed wami piłkarze Klubu Sportowego Warta Poznań, Zbigniew Zakrzewski i Tomasz Magdziarz!
Panowie, przede wszystkim witamy. Zbyszku, do ciebie pierwsze pytanie. Powiedz, na co dzień często trenujecie, to pochłania większość waszego czasu, a jak wy się w ogóle bawicie w Poznaniu?
No, bawimy się w Poznaniu świetnie, tak jak wszyscy chyba myślę na dzisiejszej imprezie. Na pewno będziemy z wami też tutaj. Zobaczymy, ile czasu nam to zajmie, bo jutro mamy rano trening, ale myślę, że damy radę. Bardzo często bawimy się w Poznaniu. Treningi nam w tym nie przeszkadzają, więc życzymy miłej zabawy.
Nie sposób nie zapytać o Wartę, bo wasza obecność dzisiaj nie jest tutaj przypadkowa. Ciężko się dzieje w waszym klubie i to chyba jest dobry moment, żeby zaapelować do tych wszystkich młodych ludzi.
Dokładnie, witam serdecznie. Ja apeluję do Was wszystkich, ponieważ na naszych meczach naprawdę jest fajna atmosferka. Może nie tak fajna jak tutaj dzisiaj na tej imprezie będzie, ale, ale jest nieźle, bilety są tanie, także zapraszam Was serdecznie na, na najbliższy nasz mecz na Stadionie Miejskim przy ulicy Bułgarskiej. Dzisiaj D J Gregor gdzieś koło godziny pierwszej rozda trzydzieści darmowych karnetów, wejściówek, także mam nadzieję, że się załapiecie i jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam na mecz.
Męska część widowni na pewno zachęcona, ale tutaj dużo pięknych kobiet. Zaki, zachęć jakoś panie, żeby przyszły na Bułgarską.
No, zachęcam wszystkie piękne kobiety oczywiście na nasze mecze. Postaramy się występować w jak najkrótszych strojach, żebyśmy pokazali jak najwięcej ciałka i później liczymy na rewanż. Zapraszamy.
Dziękujemy, to byli piłkarze poznańskiej Warty. My ze swojej strony zapraszamy oczywiście na w w w kropka poznanska kropka t v i bawcie się dzisiaj dobrze. Dzięki wielkie.
Bawcie się dobrze! Poznańska T V pozdrawia. Dzięki.
Ja zawsze gram pod ludzi, żeby się ludzie dobrze bawili. I to jest moje me, e, znaczy motto. Może tak powiem. No. To jest moje motto. Gram pod ludzi.
A czego słuchasz w domu?
E, Erika Claptona. Uwielbiam blues. E, e, co Gary Moore. E, Sting.
Zupełnie inna muzyka niż...
E, odreagowuję, o, znaczy o, można powiedzieć, że e, jestem zwolennikiem innej muzyki, ale uwielbiam grać to, co lubię, o, może tak.
Przepraszam, jak się bawisz?
Świetnie. Świetnie.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Naprawdę super.
Jak się bawicie? Czemu uciekacie już?
Rewelacja jest, ale niestety musimy uciekać. Miasto czeka.